Epilacja jest najczęściej wykonywanym zabiegiem laserowym. Z sondy, jaką przeprowadziliśmy na naszym portalu, wynika, że pacjenci ciągle poszukują laserów, które nie bolą i są skuteczne zarówno dla ciemnych, jak i jasnych i cienkich włosków. Bohaterem naszego dzisiejszego spotkania jest niezwykle skuteczny, bezpieczny, supernowoczesny laser Diolaze X L. Opowiedzą o nim eksperci.
Bardzo dużo czasu zajęło nam dobranie odpowiedniego lasera do epilacji do naszej kliniki. Zawsze staramy się wybrać najlepszy sprzęt, najbardziej skuteczny i również najbardziej bezpieczny. Testowaliśmy wiele sprzętów, zajęło nam to bardzo długo czasu i zdecydowaliśmy się na laser do epilacji Diolaze, dlatego przede wszystkim, że jest bardzo skutecznym laserem. Mamy dwie długości fali. Jest to laser najskuteczniejszy do naszego fototypu skóry, jaki u nas w naszej, w naszym rejonie Europy występuje i zarazem też cechuje się największym bezpieczeństwem zabiegu. To są dwa argumenty, które, którymi zawsze się kieruję w medycynie estetycznej i ten laser w stu procentach je spełnia.
Jako firma, która obserwuje bieżące trendy na rynku laserów medycznych, chcielibyśmy Państwu opowiedzieć o nowym produkcie izraelskiej firmy InMode. Jest to urządzenie, które łączy jako pierwsze zalety laserów diodowych, dobrze znanych klasycznych laserów diodowych do epilacji oraz laserów aleksandrytowych. Jest to aparat Diolaze, emitujący dwie długości fali naraz i dzięki temu uzyskujemy maksymalną możliwą skuteczność w najmniejszej ilości zabiegów.
Tutaj e, przy obserwacji e, właśnie efektów na włosach jasnych, jak i ciemnych, ten laser usuwa jednocześnie jedno i drugie. Był to często problem, bo na różnych okolicach mamy włosy jaśniejsze i ciemniejsze, więc ten laser umożliwia wykonanie zabiegu na całym ciele, niezależnie od koloru włosów. Tutaj ten laser powoduje to, że mamy możliwość przede wszystkim wykonywania pracy epilacji w dwóch trybach, w trybie statycznym i dynamicznym. Tryb dynamiczny będzie ograniczał nam przede wszystkim odczucia bólowe, więc jesteśmy w stanie też dostosować to do odczuć pacjenta. Przy czym sam tryb statyczny również dzięki w, w chłodzeniu w laserze powoduje to, że zabieg jest bardziej komfortowy i zdecydowanie nie zdarzyło mi się w mojej pracy, żeby ktoś tego nie wytrzymał.